Litania jest piękną modlitwą Kościoła, która też przynosi nam konkretne światło. Wczoraj mówiliśmy o litanii loretańskiej, dzisiaj powiedzmy o litanii do świętego Józefa. Są tam dwa wezwania, które mówią o życiu rodzinnym. Pierwsze z nich mówi: święty Józefie, ozdobo życia rodzinnego. Zaprasza nas do naśladowania, czyli pokazuje nam, że święty Józef to jest ktoś, kogo możemy naśladować, chcąc wypełnić swoje powołanie do małżeństwa i do rodziny. I drugie mówi: święty Józefie, podporo rodzin. I zaprasza nas do zawierzenia świętemu Józefowi, który może i chce stać się dla mnie, dla naszego małżeństwa, dla naszej relacji, dla naszej rodziny podporą, też pięknym przykładem i wzorem miłości małżeńskiej. Do tego Was, kochani, dzisiaj zapraszamy.
Znowu postać świętego Józefa. Bardzo się cieszę, bo tak jak mówiliśmy już wcześniej, jest mi bardzo bliska.
Jesteśmy zakochani w świętym Józefie.
I myślę, że jakby też bardzo, bardzo bliska właśnie jest mi postać świętego Józefa też w kontekście jakby małżeństwa, też takiej troski. Mocno zachwyciła mnie książka Jana Dobraczyńskiego Cień Ojca, gdzie właśnie historia jakby taka miłosna relacji między Maryją i Józefem jest pokazana tak w sposób naturalny. Taka pokazana codzienność, taka ich spojrzenie, ich uśmiech, ich troska o siebie, ich taka naturalność. Bardzo, bardzo mnie to dotyka i też to właśnie pokazuje, że święta rodzina jest normalna, jest naturalna. Też doświadczała mnóstwo trudów, też nie wiem, czy się kłócili, ale myślę, że też mieli takie momenty, że jakiegoś takiego zmęczenia, złości. Jakby tu i święty Józef właśnie tak pokazuje, że też właśnie jako taki patron naszej relacji, naszej rodziny, ale właśnie tak pokazuje, że to życie, które przynosi nam trudne momenty, nie znaczy, że my mamy być tacy utrudzeni, tacy, wiecie, tacy umęczeni, że oj, znowu ciężko, znowu ten. I jakby jechać tylko na takim utrudzeniu, takim zmęczeniu, które będzie bardzo mocno przechodziło na nasze małżeństwo. Jeśli ja będę jako mąż, jako ojciec będę taki utrudzony, będę zmęczony, ciągle będę narzekał, że dzieciaki mi wskakują na ręce, ciągle mi przeszkadzają w pracy, to one też będą doświadczać takiego mojego ojcostwa. Jeśli ja będę ciągle narzekał, że żona coś ode mnie chce, coś potrzebuje, no to ona będzie doświadczać takiej relacji małżeńskiej. Ale
A żona nieustannie coś chce od swojego męża.
dzieci mają podobnie, ale więc no.
A to jest piękne, bo wtedy czujesz się jak taka głowa rodziny.
To jest tak.
Kiedy wszyscy wskakujemy na tatę, mamy taką zabawę rodzinną, że robimy kanapkę rodzinną, to tata jest wtedy bardzo szczęśliwy. <laughs> Tata jest chlebkiem, więc jest na samym dole, wszyscy na tatę.
Tak jest. Ale to właśnie też pokazuje właśnie, im ja bardziej będę chciał dać siebie i tą taką radość, to będzie przechodziło na moją rodzinę. I to właśnie ta postać świętego Józefa bardzo mocno mi pokazuje, że ten Pan Bóg, który bardzo mocno wspierał, też może wspierać moje małżeństwo, może wspierać moją drogę, pokazywać właśnie, że te trudy są ważne w naszym życiu. Bo myślę, że nikt, nie wiem, nie znam osoby, która nie ma trudów i każdy, może wiele osób chciałoby nie mieć tych trudów, ale też te trudy uczą nas takiej właśnie ofiarności, rezygnacji, też takiego zaufania Panu Bogu, zaufania swojej żonie, że też to pokazuje, że jesteśmy, po raz kolejny się powtórzę, ale jesteśmy w tym razem, w tych właśnie trudnościach, w tej drodze. I tak jak właśnie ta relacja Maryi z Józefem, którzy mieli ogromny ciężar. Myślę, że święty Józef zdał sobie sprawę, jaki to jest ogromny ciężar wychowywania, dbania o Jezusa, czyli o Zbawiciela świata. Święty Józef był w pełni przekonany, kim jest ten mały chłopiec, który biega po jego domu, ale wiedział, że jest z Maryją, że są w tym we dwoje i chcą jakby te trudy nieść razem.
I też my uczymy się właśnie od świętej rodziny tego, żeby przyjmować te trudy codzienności, żeby przyjmować te znaki czasu, które daje nam Pan Bóg. Począwszy od tego, że właśnie Józef dowiaduje się, że ma być ojcem, wiecie, Zbawiciela, że on będzie go wychowywał. My też często mamy te dzieciaki, ale każdy z dzieci jest inny, każdy ma zupełnie inny temperament. Często mamy takie wyobrażenia, że będzie świetnie, że będzie wow, siadamy na przykład wszyscy do wspólnej modlitwy, a tu nagle wszyscy zaczynamy się kłócić. Wiecie, z tej cudownej soboty, kiedy mieliśmy spędzić czas razem na modlitwie, miało być tak wspaniale. No tak wspaniale nie jest i ta proza życia często nas gdzieś tam przygniata, ale wtedy właśnie uciekamy się do świętego Józefa. Wtedy widzimy, że oni też właśnie byli normalną rodziną. To też tak niesamowicie w Pasji jest pokazane pięknie, kiedy mały Jezus biegnie i się przewraca i Maryja się odwraca, mówi: Jezusie, tak, że co się stało? I też widzimy tego świętego Józefa, który pokazywał, uczył małego Jezusa też tej pracy. I to jest takie niesamowite, że oni byli nam tak bardzo bliscy, że my często szukamy różnych pomocników, nie wiem, mamy trudności w małżeństwie, mamy trudności z wychowaniem dzieci i zastanawiamy się, no do kogo się uciekać. A my często właśnie uciekamy się do świętego Józefa. Święty Józefie, dopomagaj nam, pomóż nam w tych prozach naszego życia. I święty Józef chce za nami orędować, chce przy nas być i jest takim naprawdę, takim czujemy bardzo mocno, że jest opiekunem naszej rodziny.
A Józef u nas w życiu? Łagodność, nie? Facet, łagodność. Łagodność to jest to, że ja akceptuję moją małżonkę w całości i nie chcę jej zmieniać na siłę, bo mam ten pamiętacie, mówiliśmy, albo będziemy mówili o idealnym obrazie żony męża. I słuchając mądrego człowieka, księdza Jarka z naszej wspólnoty, on uświadomił mi, że ja przez swoją łagodność i przez to, że w tej łagodności akceptuję, dobrze mówię, moją żonę, zmieniam siebie. Zmieniam siebie, żeby dać jej przestrzeń do tego, aby ona mogła się czuć lepiej, a przez to my stajemy bliżej siebie.
Ja chcę powiedzieć o tym, że widzę, ile w tobie Józef zdziałał, bo w Józefie podziwiam jego zaradność, zapobiegliwość, którą podziwiałam i podziwiam w tobie. W Józefie była łagodność i ogromny szacunek do Matki Bożej, których się od Józefa nauczyłeś.
Nauczyłem się, tu ma rację.
Tak się przedziwnie zdarzyło w naszym życiu, że ślubowaliśmy 27 czerwca, ale oświadczyłem się Moni 19 marca. I żeby było jeszcze ciekawiej, to...
Czyli we wspomnienie świętego Józefa, bo to nie musi być jasne, tak?
A no okej, dla wszystkich, którzy nie wiedzą, co jest 19 marca, ale wiecie, pamiętacie, ja jestem synem Józefa, więc wiem, kiedy tata ma imieniny.
19. Oczywista data.
Natomiast to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ciekawostką jest, że między tymi, pierwszą ciekawostką jest to, że pomiędzy tymi dwoma datami jest 100 dni, ale to za chwilę, bo za chwilę powiemy o tej studniówce, bo to też jest istotne.
Natomiast jeszcze jest ciekawostką to, że wtedy, kiedy właśnie to się dokonywało, to myśmy wtedy byli w parafii Świętego Józefa w Toruniu, która jest jednocześnie sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Naprawdę nie wymyślilibyśmy tego. Po prostu to jest niesamowite, jak Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. To jest niesamowite i no naprawdę no wzrusza nas to, że właśnie w ten sposób Bóg chciał poprowadzić to nasze życie. Oczywiście no znowuż patrzymy oczyma wiary, ale wiecie, to było też tak, że ja nie wiedziałem, kiedy się oświadczyć. Tą decyzję o tym, taką józefową decyzję wzięcia odpowiedzialności, tak, wziąć do siebie, chcę ją wziąć do siebie, tak, chcę wziąć odpowiedzialność, podjąłem dopiero wtedy właśnie, kiedy otworzyłem się na Boże działanie, kiedy podjąłem decyzję o nawróceniu, kiedy Bóg przyszedł i tak naprawdę zaczął panować w moim życiu. I wtedy po kilku miesiącach podjąłem taką decyzję. Byliśmy wtedy na wyjeździe narciarskim, snowboardowym. No i pamiętam jak dziś, kiedy chciałem Monię zaciągnąć na drugą stronę góry, ona w ogóle nie chciała tam iść, a ja miałem ten pierścionek, który schowałem w wewnętrznej kosmetyczce mojej kosmetyczki, żeby czasem się tak nie zdarzyło, że on będzie znaleziony wcześniej.
Tak, to prawda. Mnie generalnie ciężko zaskoczyć. Mam taką przypadłość, że lubię przewidywać i jeszcze dopytywać. Ja pamiętam też, jak tylko zacząłeś o tym mówić, ten moment, kiedy właśnie ja może trochę oczekiwałam jakiegoś zaskoczenia i przed nami, w gondolce przed nami, czy tam w krzesełku, pamiętasz, jak zeszła para i ten chłopak uklęknął przed tą dziewczyną i jej się oświadczył. Ja sobie wtedy pomyślałam, ale fajnie, a ja czekam, bo jak się okazało, on czekał na ten dzień, 19 marca.
I słuchajcie, ja to zobaczyłem pierwszego dnia tego naszego przyjazdu i mówię, no nie, no już mi spalił temat, nie? Mówię, o co kaman. Ale słuchajcie, i w ogóle nie myślałem o tym, którego dnia ja się mam oświadczyć. Już wtedy chodziliśmy z Bogiem, czytałem Słowo Boże i w ogóle jakoś nie, więc miałem aplikację Pismo Święte w telefonie, ale jakoś nie połączyłem kropek. I mówię, no jak to kiedy? No w środę jest 19 marca, w ogóle jaki, co ty gościu ten? Więc wszystkie siły na to, żeby tego 19 marca. No i faktycznie było ciężko przekonać Monię, żeby zrobiła, ale w końcu jakby się zgodziła, tak? I pamiętam, że wjeżdżaliśmy gondolą na szczyt góry i wtedy faktycznie byliśmy sami. Już nie pamiętam, co tam powiedziałem. Na pewno było bardzo wzruszająco. Dla mnie, nie wiem jak dla mojej małżonki, pewnie była przerażona,
Było bardzo. Nie, nieprawda. Było bardzo wzruszające.
ale powiedziała tak, co widać zresztą. W każdym razie wjechaliśmy na szczyt góry i ku naszemu zaskoczeniu na szczycie tej góry był krzyż. Trochę mniejszy niż na Giewoncie.
I ta góra, ten szczyt nazywał się La Croix, francuska, bo to były francuskie Alpy, czyli właśnie krzyż. I znowuż nigdy byśmy tego nie wymyślili, nigdy bym tego nie wymyślił. Po prostu właśnie Bóg jest dobry i wierzę, że to dzięki też świętemu Jezusowi, <laughs> świętemu Józefowi, który wierzę, że jest też ze wszystkimi narzeczonymi, jest też ze wszystkimi małżonkami, wspomaga, szczególnie wtedy, kiedy odmawiamy litanię do świętego Józefa, nowennę do świętego Józefa, kiedy mamy jakąkolwiek duchową łączność z nim, on na pewno chce się modlić. I wierzę, że wtedy się za mnie modlił, bo ja do końca nie wiedziałem, w co ja się pcham też, nie? W sensie, <laughs> znaczy, nie, chcę, to w tym miejscu cięcie.
Chcesz rozwinąć to, kochanie? Może w następnym odcinku. <laughs>
Do końca nie wiedziałem, ale chcę się wytłumaczyć, bo przypomniało mi się to, że w dzień ślubu, kiedy jechałem już na miejsce naszego ślubu, bo nie był w tym miejscu, w którym właśnie wtedy byliśmy i właśnie w tej parafii, w tym kościele Matki Bożej i w parafii Świętego Józefa, gdzie mamy taki wielki posąg, figurę Józefa. Klęknąłem tam przed Najświętszym Sakramentem i powiedziałem: Panie Jezu, jak Ty sobie z tym nie poradzisz, to ja sobie nie poradzę. Jakby oddałem całe moje życie, całe moje bycie mężczyzną, bycie mężem, bycie ojcem Panu Jezusowi. I myślę, że właśnie taki był Józef i jakby to też jest dla mnie taki wzór tego, że on też nie wiedział, co się wydarzy. On też nie wiedział właśnie w cudzysłowie, w co się pcha, ale szedł w to, bo miał ufność, był posłusznym woli Boga.
No i przyjmował w pokorze. Mieliśmy wrócić do tej naszej studniówki jeszcze, no bo właśnie opowiedzieliśmy teraz, widzicie, tak się ożywiliśmy na ten temat, bo to miło wracać do takich wspomnień, ale warto też wracać do tych momentów, które nie były takie piękne jak z obrazka, a właśnie mamy takie doświadczenie też, kiedy było, myślę, dużo oczekiwań, szczególnie z mojej strony, bo dla mnie te daty były takie ważne. Okazało się, że właśnie od 19 marca do 27 czerwca jest równe 100 dni, więc w rocznicę, pierwszą rocznicę naszych zaręczyn i 100 dni do naszego ślubu jednocześnie chcieliśmy tę studniówkę jakoś uczcić i pokłóciliśmy się wtedy tak bardzo, że ja wysiadłam z samochodu, trzasnęłam drzwiami w ogóle gdzieś tam na pasach. Nie zdarzały nam się takie sytuacje, naprawdę. A w ten dzień, kiedy właśnie tak bardzo chcieliśmy go jakoś uczcić, celebrować, wydarzyły się takie rzeczy i ostatecznie
Pamiętam, że jeździłem, przepraszam, Monia gdzieś tam poszła między akademikami w Toruniu, ja pamiętam, jeździłem samochodem i jej szukałem. No po prostu film, film.
komedia albo dramat trochę wtedy, ale skończył się przepięknie, jak komedie romantyczne, bo skończył się w najlepszym miejscu i nie planowaliśmy wtedy tego, bo my nie mieliśmy tego w naszych randkowych planach, a poszliśmy na Eucharystię, oboje poszliśmy do spowiedzi i mieliśmy potem najpiękniejszą randkę, kolację potem.
Dramat komediowy. <laughs>
No ona trwała właściwie, już wtedy się zaczęła.
Ale właśnie czuliśmy się też tacy zaopiekowani przez świętego Józefa wtedy. Myślę, że właśnie taką duchową łączność mamy z nim od tego dnia zaręczyn szczególnie. Jest nam bardzo bliski.
Polecamy zaprzyjaźnić się ze świętym Józefem.
Co byś zrobiła, gdybym obudził cię w środku nocy i z naszego spokojnego mieszkanka w bloku wyciągnął cię, nie spakowawszy się wcześniej, i powiedział, wiesz co, musimy wyjeżdżać, musimy uciekać. Czas start. 3 sekundy.
Nie wiem, co bym zrobiła. Mogłabym teraz oczywiście opowiadać, jak wspaniale bym się zachowała i w ogóle po prostu tak powiedziała, czyń to, co uważasz za słuszne. Nie wiem, no nie wiem. Byłoby to na pewno dla mnie bardzo trudne. Musiałabym sobie najpierw poukładać w głowie po prostu, to znaczy ja wiem, jaką ty jesteś osobą i myślę, że no, jeśli nie wystąpią tu jakieś inne czynniki, które zaburzają twoje zdroworozsądkowe myślenie, no to masz jakieś powody, żeby tak zrobić. Więc myślę, że tutaj ważne są jakieś założenia, obraz też współmałżonka, nie? Który takie decyzje podejmuje.
Czyli wcześniej, przed tym zdarzeniem, musiałbym się zachowywać w jakiś określony sposób, żebyś zdobyła do mnie zaufanie, żebyś wiedziała,
Tak, musiałbyś co najmniej przez tydzień być racjonalny.
okej, to jest jakaś informacja dla mnie.
Nie, no po prostu jakaś twoja postawa we mnie wpisuje właśnie taki obraz ciebie, który wiesz, co robisz, nie? Masz swoje powody. Nie zawsze jest czas, żeby je wyjaśniać.
I tu jest pytanie, dlaczego kiedy Józef budzi w nocy Maryję i mówi uciekamy, wyjeżdżamy, ona po prostu wsiada na osła i jedzie z nim, nie zadając pytań, nie? Co takiego musiało być w świętym Józefie, co musiało być w nim jako w mężczyźnie, w mężu i ojcu, że ona mu od tak zaufała, że powiedziała dobra, nic nie powiedziała, po prostu wsiadła i pojechała. I to jest ten klucz, o którym mówiłaś. To znaczy musiało być w nim coś tak przenikliwie budzącego zaufanie. Musiał być tak odpowiedzialnym gościem, że ona ufała mu w całości.
Ale też myślę, że musiała być jakaś decyzja w Maryi, że on jest głową ich rodziny.
Mhm.
To myślę, że też musiało gdzieś tam być, wiesz, poukładane, żeby w takich sytuacjach, znaczy dobrze, żeby było to poukładane, bo w takich sytuacjach Wtedy otwierasz konkretne drzwi, już przemyślałeś to, że tak decydujesz, układacie tak relacje w rodzinie, że po prostu jak jest taka sytuacja, okej, dobra, to tutaj teraz to, ten przycisk powoduje to, tak, wierzę, ufam, idę. Nie?
Czyli mówisz, że taka przestrzeń, taka sytuacja, w której jest głowa rodziny, w której jest ktoś, kto decyduje, jest dopuszczalna gdzieś w twoim sercu.
Tak, tak. No, rozmawialiśmy o tym, że to jest nawet pożądany stan rzeczy. Dlaczego o tym mówimy? Bo jest taka duża pokusa teraz właśnie, żeby kłaść nacisk na to, że ja też rządzę w tym domu, jest żona, jest mąż, jest tak zwane równouprawnienie, tak się śmieję troszeczkę, bo to w ogóle jakby nie chodzi o istotę tego słowa, tylko właśnie o to, że mamy równe prawa, w równym stopniu rządzimy i tak naprawdę wprowadzamy chaos, myślę, w nasze życie rodzinne, a nie jakąś konstruktywną organizację. I tutaj bardzo mnie przekonuje to, że ktoś w tym domu musi jakby z natury rzeczy we wcześniej ustalonym porządku mieć to ostatnie słowo. Z tego względu, że na przykład pan Jacek Pulikowski mówi o rodzinie jako o dobrze prosperującej firmie, że tak należy podejść do tego.
Że zdarzają się... Mhm.
Więc żadna, przynajmniej prywatna, <laughs> która z zasady jest lepiej zarządzana niż publiczna, tak, prywatna firma, która dąży do tego, żeby dobrze funkcjonować, po prostu ustanawia jednego prezesa, który ma ostateczne zdanie w jakiejś kwestii, albo przynajmniej po prostu ustalamy, że w taki i taki sposób ostateczna decyzja jest podejmowana, żeby nie powstał impas, nie? Żeby można było się rozwijać, żeby to, co się dzieje w firmie, było sprawne, spójne i dobrze funkcjonowało. Ja uważam, że tak, godzę się na to, chcę, żeby tak było, żeby Łukasz jako mężczyzna, uważam, że to jest dla naszego małżeństwa lepsze i dla naszej rodziny, żeby to on miał ten ostateczny głos. Natomiast Łukasz też ma taką potrzebę konsultowania ze mną tych wszystkich spraw istotnych, strategicznych dla naszej rodziny. Natomiast ja bardzo często mówię: Łukasz, tak jak zdecydujesz, tak będzie, okej. Przeanalizowaliśmy za i przeciw. Wiesz, co jest dla mnie ważne, na co ja chciałabym, żebyś zwrócił uwagę na przykład podejmując decyzję. No ale ostatecznie ty podejmij decyzję, bo są różne rozwiązania i no ja też jakby wiem, że jakieś musimy wybrać, nie?
Mhm. Dlatego już kończąc, Rozumiemy, skąd bierze się to takie oburzenie trochę świata na ten tekst świętego Pawła: żony, bądźcie poddane mężom.
Bądźcie, tak. Mój mąż czasem mnie smaga tym w żartach, tak.
Tak, no, lubimy sobie porzucać tym, albo ja lubię <laughs> porzucać tym wersetem: żony, bądźcie poddane mężom, ale tam dalej jest, że mężowie, kochajcie żony tak jak Chrystus umiłował Kościół.
Tak, tak. Łukasz tego nigdy nie cytuje już później, kiedy żartuje.
A dzisiaj cytuję i już jest zapisane. Tak jak Chrystus umiłował Kościół, czyli oddawajcie życie za swoją żonę i za swoją rodzinę. Wówczas, kiedy to robicie, żony będą miały do was tyle zaufania, że oddadzą wam tę przestrzeń decyzyjną. Jeśli wy oddajecie życie, nie działacie na zasadzie swojego egoizmu czy swojej pychy, że ja tak chcę i koniec, tylko oddaję życie za swoją rodzinę, wówczas robię przestrzeń w sercu żony do zaufania.
A my to zrobimy z miłości. I bo my lubimy tak dawać, dawać. Dam ci to, <laughs> proszę.
I na tym polega potęga świętego Józefa. On stworzył tę przestrzeń w sercu Maryi. On był na tyle odpowiedzialny, on oddawał życie za swoją rodzinę w takiej mierze, że ona w pełni mogła mu zaufać, wsiąść na osła i wyjechać do Egiptu.
Moja żona Dagmara jest fanką, tak mogę współczesnym językiem powiedzieć, fanką świętego Józefa. Po prostu wielbicielką, naprawdę uwielbia go za to, jakby co on robi, jak pomaga i to doświadczyliśmy tyle już jakby pomocy z jego strony. I nawet do tego stopnia, że założyła bloga poświęconego świętemu Józefowi, Józef mój kochany ojciec. I jakiś czas temu pojawiła się taka książka Konsekracja świętemu Józefowi, 33-dniowe rekolekcje na bazie litanii świętego Józefa. Moja żona sama przeżyła te rekolekcje, a potem nie odpuściła mi, dopóki też ich nie przeżyłem. Mówi, musisz się oddać świętemu Józefowi, musisz się zawierzyć świętemu Józefowi, bo wiem, że wtedy będziesz lepszym mężem. I tak po prostu nie dała mi spokoju, dopóki nie odbyłem tych rekolekcji. Także naprawdę wiemy o tym. No po prostu jest to coś, co jest naszym takim doświadczeniem, które zostało potwierdzone po prostu już wiele, wiele razy, że im bardziej się wpuści świętego Józefa, im bardziej się na niego otworzymy, zaprosimy go do naszego życia, to naprawdę doświadczamy bardzo konkretnej pomocy, wsparcia z różnych stron, nie tylko w tych sprawach materialnych, ale też duchowych. Także to jest coś bardzo prostego. Wystarczy się otworzyć, wystarczy zaprosić świętego Józefa, wystarczy zawierzyć i cała ta moc pomocy, wsparcie dla mężczyzny, dla kobiety od świętego Józefa po prostu od razu zaczyna płynąć po prostu w kierunku właśnie małżonków. Także no naprawdę niewiele rzeczy na tym świecie Mógłbym tak po prostu szczerze polecić jak to, żeby się otworzyć na świętego Józefa i zaprosić go do swojego małżeństwa, zawierzyć mu po prostu swoje małżeństwo. I do tego Was zachęcam.
Czego może się nauczyć małżonek? Co takiego jest, co jest takiego najbardziej wyjątkowego? Kilka takich cech w Józefie.
To święty Józef miał żonę, która była najbardziej niesamowitą kobietą na świecie wszystkich czasów. I teraz pytanie, co on jej mógł dać? <laughs> Jak ona wszystko miała. Ona była pełna łaski. Nie? Bóg wypełnił w sposób jakby doskonały. Nie? Co on jako małżonek mógł jej dać? Jaką on miłość mógł jej dać? Nie? Jako zwykły człowiek, nie? Że ona wszystko miała. W czym on mógł ją obdarować? Nie? To jest niesamowita taka przestrzeń do rozważań. Nie? W jaki sposób Józef mógł być w jedności z Maryją w jej Bożym obdarowaniu. Nie? Na pewno to pokazuje taką przestrzeń w małżeństwie, żeby patrzeć na drugą osobę, na żonę, jako na kogoś obdarowanego przez Boga. Nie? Żeby nie patrzeć na przykład przez pryzmat wad, <laughs> nie? Przez pryzmat słabości. Ale Józefie, ucz mnie patrzeć na moją żonę przez pryzmat Bożego obdarowania, tak.
Zachwycać się?
Zachwycać się nad Twoim działaniem, Boże, w jej życiu, nie? Bo to ono jest najważniejsze. Nie? I Józef widział, że to, co Bóg robi w Maryi, to niesamowicie w ogóle przerasta wszystko, cokolwiek mógłby sobie wyobrazić, bo taka rzecz nie zdarzyła się nigdy w historii świata. Nie? I on wiedział, że jedyną możliwą i najbardziej sensowną postawą wobec swojej żony, która była mu najbliższa na świecie, była postawa usłużenia wobec tego wszystkiego, co Bóg robił w jej życiu. Nie? Czyli służył nie tylko Maryi, ale przede wszystkim Bożemu działaniu w jej życiu, nie? W historii jej życia. Nie? No i można powiedzieć, że służba jest innym imieniem miłości. Nie? Chciał usłużyć temu wszystkiemu, co Bóg robił w jej życiu, żeby to właśnie to, co Maryja otrzymała przez wiarę, żeby to się stało konkretem, żeby słowo stało się ciałem.
Z jednej strony takie niesamowite doświadczenia i sytuacje, z których zdał sobie przecież sprawę Józef, a z drugiej strony obok tego wszystkiego, bo dla mnie po ludzku wydawałoby się, no nie, no jak takie rzeczy już się dzieją w naszym życiu, to teraz w ogóle moje życie musi być jakieś wyjątkowe i niesamowite, spektakularne i pełne jakichś nie wiadomo jakich wydarzeń. Moja codzienność to nie może polegać na zmywaniu naczyń i odkurzaniu. No bo przecież takie rzeczy. No a Józef z jednej strony takie doświadczenia i to słuchanie Boga, a z drugiej strony W całej tej obecności Boga w ich życiu takie życie zwykłe.
Zwykłe. Zwykłe, proste, ale też takie przeniknięte ufnością, że nawet pomimo tego, co się dzieje, że tego nie rozumiem, nawet pomimo tego, że to mnie przerasta, ufam, że Bóg nas w to wprowadzi, nie? Ufam, że On zna odpowiedni czas swoich interwencji, kiedy da nam zrozumienie, kiedy da nam jedność, kiedy nas zjednoczy w tym wszystkim, nie? To jest też taka niesamowita droga do wolności od niepokoju, żeby wiedzieć, że Bóg wie, co robi, że możemy pozwolić Jemu wprowadzić w to, czego nie rozumiemy. I to jest zawsze olbrzymi powód do niepokoju wielu małżeństw, kiedy dzieje się coś, co nie było nieplanowane. Dzieje się coś, nie tylko małżeństw, zresztą wszystkich ludzi, nie? Ale myślę, że w małżeństwach to jest szczególna przestrzeń do budowania jedności wtedy, kiedy czegoś nie rozumiemy, kiedy spotyka nas wydarzenie w naszym życiu, które nas przerasta. To są, myślę, szczególne momenty, w których potrzeba przylgnięcia do świętej rodziny, do świętego Józefa i do Maryi.